Mądrość Ojca Pio.
19 listopada. Uważaj i nigdy nie zniechęcaj się, gdy widzisz, że ogarnia cię duchowa słabość. Jeżeli Bóg pozwala ci upaść z powodu słabości, czyni to nie dlatego, aby cię opuścić, lecz by cię umocnić w cnocie pokory i sprawić, abyś w przyszłości była bardziej uważna.
Witam Was ponownie. Już wczoraj nieco zapowiedziałem dzisiejszy cytat. Co robić, gdy nas ogarnie duchowa słabość? Co ojciec Pio ma na myśli? To chyba podobnie jak osłabienie ciała. Czasami przychodzi taki moment, że człowiek nie ma sił, by choćby palcem ruszyć. Mówiąc to nieco w cudzysłowie, ale czasami i dosłownie, zwłaszcza jeśli organizm wyczerpany jest na przykład jakąś chorobą, a nawet i przeżyciami czy zmartwieniami. Ja tak czasem miewałem, gdy mnie dopadały jakieś trudne problemy, to i organizm bronił się w ten sposób, że przychodził jakiś rodzaj senności. Nic się nie chciało nawet tym przysłowiowym palcem ruszyć. Mówi się, że sen leczy, więc pewnie było to potrzebne. Dzisiaj jednak mówimy o sferze duchowej. Gdy coś nie idzie, coś się nie udaje, przychodzi pokusa. Tak, pokusa. Trzeba to tak nazwać wprost, by sobie odpuścić staranie, bo to i tak nie ma sensu. Zdarzył się upadek i co? Tragedia. No dobrze, trzeba powstać. Okej, udało się. Niedużo czasu minęło i znowu to samo. Przecież z pewnością doskonale znacie to z własnego doświadczenia. Mogą wtedy pojawiać się myśli, że jest się do niczego. Więc po co się starać, skoro to wszystko i tak na nic? Jestem do niczego, nigdy mi się nie uda i tym podobne. Już mówiłem wam kiedyś, że szatanowi bardzo zależy, by nam wpoić takie zniechęcenie, bo wtedy łup jest łatwy. Skoro człowiek przestaje się starać, to już jest przecież bardzo łatwa sprawa, samo się toczy. Po pierwszych upadkach przychodzą następne i potem jeszcze inne i tak właśnie działają pokusy, z którymi nie powinno się wchodzić w jakiekolwiek rozmowy, co nie tak dawno też było przedmiotem naszych rozważań. Wtedy główną radą ojca było to, by uciekać. Ucieczka do Boga pozwalała na zwycięstwo.
Wspominaliśmy również o tym, że wiele upadków ma miejsce wtedy, gdy człowiek traci czujność i dodatkowo jeszcze uważa, że już osiągnął jakiś stopień życia duchowego, bo przecież się modli, chodzi do kościoła, może również czyta Pismo Święte, czy jeszcze jakieś inne praktyki dokonuje. Czy nie zauważyliście, że w tej długiej liście pojawia się takie ciche zadowolenie z siebie i rodzaj radości, że to człowiek coś już osiągnął, to tylko jego zasługa, że już jest całkiem z nim nieźle. I właśnie w takim momencie można bardziej stracić czujność, a nawet i pozwolić sobie na pewne rozprzężenie. Może mała niewinna dyskusyjka z pokusą i porażka. Ojciec Pio dopatruje się również w tym momencie pozytywów. Dzieje się tak po to, by cię umocnić w cnocie pokory. Nie jest dobrze, jeśli człowiek staje się pyszny przed Bogiem. Pamiętacie zapewne modlitwę faryzeusza, który nawet podczas modlitwy i rozmowy z Bogiem przechwalał się swoimi osiągnięciami duchowymi, pogardzając jednocześnie drugim człowiekiem. Natomiast ten drugi człowiek to był celnik, który modlił się, bijąc w piersi i nie śmiał nawet oczu podnieść i prosił Boga o miłosierdzie nad sobą. Jezus pochwalił właśnie tę pokorną jego postawę. A wracając do tematu. Upadek człowieka może spełniać taką właśnie rolę utwierdzenia w pokorze, czy może nawet naukę pokory, jeśli była ona tak mała, że nie było za bardzo co utwierdzać. Z tego doświadczenia płynie również taka nauka, by w przyszłości być bardziej uważnym. No właśnie. Mówi się, że jeśli ktoś na skutek jakiegoś błędu poniósł nawet jakieś duże straty, ale poprzez tę stratę czegoś się nauczył, to warto było ponieść ten koszt. W przyszłości to z pewnością zaprocentuje. Gorzej jest, jeśli taka nauka mało że przyniosła straty, to jeszcze człowiek nic się na tym nie nauczył. Dlaczego pokora jest tak ważna? By łaska Boża mogła wejść w nasze serca, trzeba je opróżniać, wymiatając z nich precz naszą chwałę. Pokora odstrasza szatana i zabezpiecza w nas łaskę i dary Ducha Świętego.
Inaczej jest trochę z pychą. Zastanówmy się jeszcze, co może być przejawem takiej próżnej pychy. Ktoś może wynosić się nad innych z tego powodu, że lepiej mu się w życiu powodzi, że ma może ładniejszy dom, samochód, czy jakieś droższe ubrania, jakiś sprzęt, czy może nawet choćby telefon. Ogólnie u młodzieży ma to bardzo duże znaczenie. Upatrują swojej wartości właśnie w tym, jakiej marki mają ubrania, jakiej marki mają telefon, z jakimi funkcjami i tak dalej. I w ten sposób jakby nadrabiają swoją wartość zaniżoną. Bez tego czują się jacyś tacy zupełnie ubodzy. A przecież wartość człowieka nie polega na tym, co się ma, lecz na tym właśnie, kim się jest. A może jeszcze do tego dołączymy jakiś wakacyjny wyjazd w jakieś egzotyczne miejsca. To wszystko jest oczywiście dobre, ale nie jest dobre, jeżeli stanie się dla kogoś powodem do pychy czy do pogardzania innymi, to jeszcze gorzej. Pycha nie jest dobra. Zresztą nie bez powodu została zaliczona do grzechów głównych, czyli takich, z którego wypływają inne grzechy. Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że coś mi się dzisiaj nie do końca klei ten komentarz, no ale mam nadzieję, że uda się wam cokolwiek z niego wyłuskać dla siebie i że uzupełnicie również waszymi przemyśleniami, refleksjami w komentarzach. W niektórych z waszych komentarzy pojawiają się bardzo odkrywcze dla mnie myśli, no i pewnie nie tylko dla mnie, różnego rodzaju odkrycia, wręcz niektóre są genialne. Dziękuję za nie, no i proszę o jeszcze. To tyle na dzisiaj. Szczęść wam Boże i do jutra. Szczęść nam Boże. Hej, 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 hej. Do jutra.